Witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj monthly reset, tak jak widzicie po tytule, w styczniu. Omówimy sobie mój styczeń. Stwierdziłam, że dzisiaj sobie wezmę trzymaczkę, bo czemu nie, mogę sobie zmieniać jak chcę, więc dzisiaj sobie postanowiłam, że też dzisiaj dużo będziemy sobie rozmawiać, dlatego wezmę sobie taki mikrofonik i trzymaczkę do tego, żeby sobie fajnie z Wami pogadać. Słuchajcie, styczeń, styczeń, styczeń. Nowy rok, nowa ja, a bardziej wydaje mi się, że stara. W tym roku bardzo chcę odpuścić, odpocząć trochę, pochillować i cieszyć się po prostu tym, co robię. W styczniu działo się dużo i niedużo, bo standardowo ten film będzie podzielony na trzy części. Pierwsza część to będzie podsumowanie stycznia, później mniej więcej plany na luty i na koniec wrap up, czyli po prostu pokażę Wam to, co przeczytałam w styczniu. Lecimy z tym odcinkiem. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał i polubicie ten film. Także jak już mamy wszystkie te takie rzeczy organizacyjne ze sobą, przejdźmy do odcinka. Oczywiście mój magiczny notesik zawsze musi być, bo ja jestem bardzo analogowa. <laughs> Co się wydarzyło w styczniu? Rok zaczęłam oczywiście Sylwester, bla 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 i słuchajcie, byłam właśnie w Beskidzie Niskim we Wsia Mać. Link do tego miejsca zostawiam Wam nadal w opisie, bo uważam, że bardzo warto go odwiedzić. Jest niesamowity, niesamowicie klimatyczny, przepięknie po prostu tam jest. Więc jeżeli chcecie się wybrać właśnie do Wsia Maci, to bardzo Was zachęcam do tego. To jest właśnie Beskid Niski. Godzinka samochodem jest do samych Bieszczad. Także bardzo, bardzo Was zachęcam do tego i sprawdźcie sobie dostępność, bo to, jak te domki są przepiękne, to jest niesamowite. Ja sama zarezerwowałam już domek na Sylwestra kolejnego. I to jest w tym miejscu mój czwarty albo piąty raz, kiedy byliśmy. Także naprawdę godne, godne miejsce do tego, żeby sobie tam poodpoczywać. Więc zaczęłam rok właśnie w tak cudownym i pięknym miejscu. Tam też świętowaliśmy z Mateuszem dwie rzeczy. Po pierwsze, 3 stycznia moja działalność gospodarcza miała pierwszy rok. W sensie obchodziłam sobie pierwszy rok działalności, że udało mi się, bo podobno po roku bardzo często działalności gospodarcze umierają śmiercią po prostu tragiczną. Mi się udało. Jestem bardzo zadowolona z tego, jak to idzie i tfu, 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 mam nadzieję, że w tym roku również będę z tego powodu zadowolona, więc rocznica mojej działalności gospodarczej, a 5 stycznia moje 27 urodziny. I powiem Wam szczerze, tak pod koniec 2024 roku miałam takie, że kurde, już mam 27 lat, że już tak dużo i tak dalej, ale później zaczęłam sobie myśleć i tak sobie pomyślałam, kurde, Karola, ale ile ty już przez te 27 lat zrobiłaś i w jakim punkcie w życiu jesteś i co osiągnęłaś, co zrobiłaś. I jak sobie to uświadomiłam, jak sobie tak usiadłam i sobie to przemyślałam, to miałam takie, To jest naprawdę bardzo dobre życie, które mam i jestem bardzo z tego szczęśliwa i teraz trzeba po prostu nie skupiać się na tym, że już ma się tyle lat, ile się ma, tylko po prostu z tego życia trzeba korzystać, żeby właśnie później nie żałować, że a mogłam coś zrobić, a mogłam gdzieś się zgłosić, a mogłam gdzieś pójść. Po prostu trzeba to robić. I koniec. Więc moje też motto na ten rok, próbować. Próbować rzeczy, nie poddawać się i cisnąć dalej, tak jak cisnęłam. Więc początek roku był bardzo taki celebrujący i to wszystko działo się właśnie tam we Wsia Mać, ale cały czas gdzieś tam z tyłu głowy był kolejny temat, który ciągnie się cały czas, mianowicie oczywiście remont. Remontujemy sobie jeden segment domu mojego rodzinnego. Kiedyś możecie kojarzyć mój pokój, tam to wszystko się zaczęło, teraz już mojego pokoju nie ma, nie ma już tam nawet ściany, nie ma nic. Robi się remont, jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Mamy nadzieję, że na przełomie kwietnia i maja ten remont się skończy. Na ten moment robimy sobie to do stanu takiego, wiecie, bez mebli, po prostu podłoga, wszystkie kable przyciągnięte, gniazdka i tak dalej, że można sobie tam będzie wstawić materac i sobie spać, ale jeszcze nie planujemy się tam przeprowadzać, więc remontujemy sobie po prostu, żeby mieć, jakby coś tam się wydarzyło czy coś, żeby po prostu mieć swój kąt na to, żeby sobie wrócić. Więc cały czas ten remont się toczy i też później, i też od początku roku już były rozmowy z Magdą, już w grudniu nawet, o drugim sezonie Książkowego Echa, czyli drugim sezonie naszego podcastu i są zmiany w tym podcaście. Mamy nadzieję, że bardzo Wam się podoba, bo bardzo się staramy, żeby ten podcast naprawdę wyszedł fajnie, żebyście byli też Wy zadowoleni i my żebyśmy były zadowolone. Na razie były 2 odcinki, teraz jak to oglądacie, to już trzeci wyszedł. Ploteczki, ostatni odcinek były ploteczki, także dajcie koniecznie znać, czy oglądacie, czy słuchacie nas na podcaście. I oczywiście zachęcam Was do obserwowania właśnie na Książkowych Echach nas i na YouTubie, i na Spotify'u, i na Instagramie. Na Instagramie też nam bardzo zależy na tym, że chcemy stworzyć kanał nadawczy tam, a żeby stworzyć kanał nadawczy, to trzeba mieć 10 tysięcy obserwatorów. Więc bardzo będzie nam miło, jeżeli zostawicie nam tam obserwację. No i ja się jaram się niesamowicie, bo dzięki temu podcastowi naprawdę, no, to jest świetna przygoda. I właśnie co do podcastu, i w ogóle też nie, bo były wyniki głosowania Opowiem Ci. I bardzo Wam dziękuję za każdy głos, który na mnie oddaliście, bo to są setki, a później tysiące głosów waszych, które oddaliście na mnie, mnie jako na Karateusza, Ale też na podcast. Dzięki Waszym głosom podcast Książkowe Echa wygrał ten plebiscyt i to jest w ogóle coś absolutnie cudownego. Ja jak się dowiedziałam, to się wzruszyłam, bo bardzo mi na tym zależało. Najbardziej zależało mi właśnie, żeby podcast wygrał, a ja to wiecie, ja i tak tworzę, to jest coś, co kocham i tak dalej, natomiast podcast rzeczywiście jest takim ogromnym projektem, gdzie z Magdą naprawdę bardzo dużo serca w to wkładamy i energii, i pieniędzy i tak dalej. I to jest naprawdę coś, co uwielbiam. Uwielbiam ten podcast i w sumie nie wyobrażam sobie teraz bez niego życia, dosłownie. Także strasznie Wam dziękuję za każdy oddany i na mnie głos, i na głosy, które oddaliście właśnie w tym plebiscycie, bo to jest ogromne osiągnięcie i ogromne wyróżnienie, bo to Wy głosujecie. I to jest coś, nie instytucja żadna, nie kolesiostwo, nie. To widzowie. Widzowie głosują, fizyczne osoby i bardzo Wam dziękuję. Naprawdę jestem dźwięczna ogromnie. <laughs> I jeszcze co do właśnie podcastu, to dzięki uprzejmości pewnego wydawnictwa miałyśmy przyjemność przeprowadzić pewien wywiad. Wywiad z polską autorką, natomiast nie chcę tutaj więcej zdradzać, obserwujcie Książkowe Echa, żeby dowiedzieć się z kim, ale myślę, że bardzo dobrze tę autorkę znacie i mam nadzieję, że lubicie jej książki, bo ja bardzo lubię. Oglądajcie, bo właśnie odcinek z wywiadem pojawi się w najbliższy poniedziałek, jak oglądacie ten film. I też właśnie dzięki temu, że no, ogromnego kopa dostałam też, jeżeli chodzi o ten plebiscyt, to powiem Ci, postanowiłam stworzyć takie mini studio. Tutaj właśnie, gdzie nagrywam, to jest miejsce, w którym też będziemy sobie nagrywać z Magdą podcast, że jak będziemy zapraszać jakichś gości, czy nawet jak będę zapraszała do siebie kogoś, z kim będę mogła nagrać film. Też mogę Wam zdradzić, że będzie film na moim kanale z Okoniem. Pogadaliśmy sobie troszeczkę. Dałam mu kilka szybkich strzałów, bo nie wiem, czy wiecie, ale Marcin jest ogromną gadułą i dla niego to było naprawdę bardzo duże wyzwanie, że musi odpowiedzieć mi na przykład w jednym, maksymalnie w dwóch zdaniach, więc pomyślałam, że to może być całkiem śmieszne. I film będzie właśnie w lutym. Jak to oglądacie, to będzie chyba następny odcinek, tak, w niedzielę chyba się pojawi. Więc tak jak mówię, subskrybujcie mój kanał, bo bardzo chcę, żeby w tym roku działo się bardzo dużo, zapraszać fajnych gości, śmiać się, wygłupiać i po prostu korzystać z życia i cieszyć się tym, że mamy ten książkowy świat, tą książkową społeczność i po prostu z tego właśnie korzystać. No i na sam koniec miałam cudowną przyjemność poprowadzić WOŚP w mojej miejscowości rodzinnej.
To też było cudowne, bo nie to, że poznałam, ale wiecie, po latach czasami widzicie się z ludźmi, z którymi nie widzieliście się 10 lat i dzięki takim wydarzeniom właśnie możecie też się spotykać z tymi osobami, więc to też było cudowne. Bardzo dużo fajnych słów dostałam na to właśnie, że działam w internecie, że nagrywam, że bardzo dużo osób w ogóle mnie ogląda z okolic, więc to było bardzo też motywujące i pokrzepiające, bo wiecie, wydaje mi się, że najgorzej jest występować przed publicznością, która Was zna, która gdzieś tam zna Was od najmłodszych lat. Ja też nie byłam święta, więc jak byłam, wiecie, tam w gimnazjum czy coś, nie byłam grzecznym dzieckiem, także to było też dla mnie troszkę takie stresujące, ale wszystko się udało. Myślę, że wszyscy byli też zadowoleni, ja byłam naprawdę przeszczęśliwa i to było ogromne wyróżnienie dla mnie, że akurat mnie poproszono o to, żebym ten WOŚP poprowadziła dla całej właśnie gminy, dla całego miasta. Także to było też fajne. No i jak widzicie, i też widzę, że widzicie, i to też jest cudowne, bo strasznie chwalicie mój montaż. Naprawdę się staram. Chcę, żeby ten montaż był bardziej dynamiczny, żeby był lepszy, żeby muzyka też Wam się fajnie podobała, żeby były fajne przejścia. Cieszę się. Cieszę się naprawdę bardzo i to też motywuje. To też motywuje do tego, żeby dalej w ten sposób działać, żeby dalej w ten sposób montować, bo to jest naprawdę, no sprawia mi to ogromną w ogóle frajdę, takie montowanie i działanie. Także bardzo Wam dziękuję i cieszę się, że doceniacie i że to widzicie. Teraz przejdziemy sobie może do planów na luty. W lutym będzie się działo dużo i niedużo. Sporo pracy, natomiast tak, mam tutaj zapisane. W lutym będę bardzo namiętnie działała nad dwoma projektami, dwoma bardzo dużymi projektami. Jeden projekt to już organizacja pewnego wydarzenia, które będzie odbywało się w wakacje. Dla tych, co mnie śledzą i tam gdzieś śledzili mnie w zeszłym roku, to pewnie się domyślają, o co chodzi. Ale tak, to już teraz już pracuję nad tym, żeby w wakacje był fajne spotkania i fajne wydarzenie. Natomiast drugim projektem, który teraz aktualnie bardzo mocno ciągnę i tak naprawdę nad tym pracuję już od grudnia i to jest związane z właśnie moją działalnością w internecie. Jeszcze nie mogę Wam powiedzieć, bo jestem właśnie na etapie podpisywania umowy, więc jak podpiszę umowę, później mam 3-miesięczny okres próbny i dopiero później, jak już zdecydujemy się na wspólną współpracę, to wtedy Wam powiem, o co dokładnie chodzi, no bo tak jak mówię, na razie niestety powiedzieć Wam nie mogę, ale na pewno jak tylko dostanę zielone światło, to będę Was informowała, o co chodzi. Więc to są takie dwa projekty, które w lutym bardzo mi troszeczkę, no zajmą mi sporo czasu. Oczywiście cały czas remont, no bo jakby tutaj nie patrzeć, cały czas będzie się tam działo, będzie cały czas tam pan, który nam robi, będzie działał, także Remont cały czas będzie. Z tego wyjeżdżam do Magdy. Wyjeżdżam oczywiście nagrywać podcast i też się spotkać z Montim, z narzeczonym Magdy i w ogóle trochę sobie spędzić czas z nimi. Więc w styczniu była Magda u mnie, a ja właśnie wyjeżdżam teraz do Magdy. Jadę sobie pociągiem, więc mam nadzieję, że ta podróż przyjemnie mi zleci. Zostałam też zaproszona, słuchajcie, w lutym, 11 lutego idę na premierę Bridget Jones do kina. Zostałam zaproszona właśnie na tę premierę. Idziemy sobie z Mateuszem zobaczyć, obejrzeć. Jedyny taki, podobno, jak dostałam informację, że jedyny taki seans będzie w Polsce właśnie z Bridget Jones, więc sobie idziemy i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. I najprawdopodobniej pod koniec lutego będę miała wyjazd do Wrocławia. Wyjazd do Wrocławia, chcę odwiedzić pewną osobę, ale to już jak też będziemy mieć wszystko klepnięte, to na pewno dowiecie się kogo i co i jak i gdzie i w ogóle. Także tak będzie wyglądał mój luty. Cały czas oczywiście pracę nad montażem. Mam nadzieję, że filmy, które tutaj będą się pojawiały w lutym, też będą Wam się podobać. Tak wyglądają moje plany na luty. A teraz przejdziemy może do książek, które udało mi się przeczytać w styczniu. Zmieniłam delikatnie kadr, żebyście się nie nudzili. Zaczynajmy, słuchajcie, zaczynajmy. W styczniu udało mi się przeczytać 6 książek. Dużo, niedużo, dla mnie spoko, ale jeszcze jednego PDF-a przeczytałam, nawet chyba więcej niż jednego PDF-a, także, bo miałam propozycję właśnie patronatu, którego niestety będę musiała odmówić. Natomiast, słuchajcie, zaczynamy. Jeżeli chodzi o ten rok, to zaczęłam go z książką Każde serce to wrota oraz Patyki i kości. W tej jednej książce są dwa tomy, dlatego sobie liczę to jako dwie, w sensie na Goodreadsie też tak jest zaznaczone. Więc liczę sobie to jako dwie i mamy tutaj tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o Każde serce to wrota, to ja zdecydowałam się przeczytać tę książkę, ponieważ ona miała bardzo dobre recenzje za granicą. Ja oglądam głównie BookTube'a zagranicznego, więc o tych książkach było bardzo, bardzo głośno i okazało się, że Mag je wydał. Nie informując w sumie nikogo, bo ja dowiedziałam się dosłownie na targach w Krakowie, że to zostało wydane, a książka ta została wydana w 2023 roku. Jeżeli chodzi o historię tej książki, to mamy tutaj świat, w którym dzieci przechodzą przez pewien mrok. Mrok, do którego trafiają właśnie do dwóch światów. Jeden świat, który wydaje się być dobrym światem, a drugi świat, który jest światem bardzo, bardzo złym. To są po prostu cudowne dzieci, które właśnie przychodzą. Natomiast te dzieci trafiają do miejsc, które W pewien sposób albo chcą je właśnie te dzieci wykorzystać, albo są w pewien sposób manipulowane tak, aby miały troszeczkę taki syndrom sztokholmski. Ja w ten sposób to odbieram. Natomiast te krainy, kiedy już znudzą się tymi dziećmi, wyrzucają te dzieci, natomiast one nie potrafią sobie już poradzić w normalnym życiu i dlatego powstała pewna szkoła. Pewna szkoła, która właśnie zrzesza takie dzieci i pomaga im przebrnąć przez te niegodziwości, które im się przydarzyły. I pierwszy tom, czyli Każde serce to wrota, to jest pierwszy tom, który pokazuje nam, na czym dokładnie polega ten świat. Jesteśmy w tej szkole, poznajemy naszych głównych bohaterów, poznajemy mniej więcej, co im się wydarzyło, natomiast głównie skupiamy się tutaj właśnie na tej szkole, na tym, na czym ona polega, w jaki sposób chce pomóc tym dzieciom i w ogóle właśnie opisanie świata. Natomiast drugi tom, który, czyli tutaj Patyki i kości, to jest tom, w którym bliźniaczki, które poznajemy w pierwszym tomie, tutaj jest już ich historia. Wydaje mi się, że każdy z tych tomów będzie opowiadał właśnie oddzielną historię tego, co wydarzyło się przed tym, jak te dzieci trafiły do tej szkoły. Ponieważ właśnie nasze dwie bliźniaczki, pokazane też jest to, w jaki sposób traktowane były przez rodziców i tak dalej, co się ich wydarzyło w ich prawdziwym życiu i dlaczego trafiły właśnie do pewnego miejsca. I tutaj nawet jest na końcu napisane: poznajcie Nancy, wyrzuconą z jej świata przez Pana Umarłych, poznajcie Jacka i Jill, adoptowane przez potwora z wrzosowisk. Tych bohaterów jest tutaj dużo więcej. W pierwszym tomie też mamy pewną zagadkę morderstwa pewnej osoby, więc mamy tutaj bardzo, bardzo dużo takich niewiadomych. To jest naprawdę bardzo urocza i przekochana książka, ale ona, uważam, niesie za sobą bardzo duży taki ładunek emocjonalny i bardzo dużo rzeczy, nad którymi warto się zastanowić. To są naprawdę bardzo krótkie książki. Zobaczcie, to jest taka książka, a tu są dwa tomy. Także ja bardzo pozytywnie się zaskoczyłam, na pewno będę kontynuowała tę serię. Mi się osobiście podoba. Bardzo żałuję, że ta okładka tak wygląda. Bo okładka zagraniczna to jest jakaś, no, petarda, jest przepiękna, a tu jest szaro, buro i ponuro. Ale naprawdę, jeżeli zastanawiacie się, czy sięgnąć, mi osobiście naprawdę bardzo się podobało. Dalej, słuchajcie, udało mi się przeczytać reportaż. Był to Slenderman, internetowy demon, choroba psychiczna i zbrodnia dwunastolatek. Tutaj mamy opisaną historię bardzo słynnego w 2014 roku wydarzenia, które wydarzyło się właśnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie dziewczynki po prostu dźgały swoją najlepszą przyjaciółkę przez chyba 19 czy 17 razy, nie wiem, ale tych dźgnięć było bardzo dużo. Ta dziewczynka przeżyła. Natomiast mamy tutaj historię właśnie jednej z dziewczynek głównie, która chorowała na schizofrenię. Schorowała na schizofrenię, bardzo pokazywała to, w sensie to było bardzo dostrzegalne, bardzo było widać, natomiast dorośli nie reagowali. Jedyny zarzut, jaki mam do tej książki, to wydaje mi się, że jest to bardzo jednostronna książka, która chce uratować tę dziewczynkę. No, jak możecie się domyślać, dziewczynki te, które dokonały tej zbrodni, no trafiły do więzienia i tak dalej. Natomiast jest to reportaż, który naprawdę mógł być bardzo fajny i ja doceniam ogromny research i w ogóle całość opisania sytuacji. Natomiast uważam, że jest to bardzo jednostronne. Tutaj jest tylko to, że wszyscy dookoła są źli, dorośli nie widzieli, dorośli nie chcieli zareagować. Też to, co wydarzyło się w sądzie, oczywiście nie miało prawa w ogóle się zadziać. Natomiast było to właśnie bardzo jednostronne, ratujące tę dziewczynkę. Bardzo Wam polecam. To jest bardzo ciężki reportaż, bo to jest reportaż, wiecie, troszeczkę o wykluczeniu, o tym, w jaki sposób czasami trzeba pomóc drugiemu człowiekowi, trzeba pomóc dziecku, trzeba z nim rozmawiać, trzeba się nim opiekować. Nawet jeżeli wydaje nam się, że to dziecko, nie wiem, ma tam 12-14 lat i dorośli bardzo często chcą, żeby dziecko jak najszybciej dorosło. Natomiast pamiętajmy, że to są nadal dzieci i one nadal potrzebują dorosłej ręki i dorosłego poczucia tego, że mają kogoś, mają bliskie osoby, bo właśnie nasza bohaterka, która ma tę schizofrenię, naczytała się w internecie właśnie historii o Slendermanie i o innych postaciach z horrorów, tych złych oczywiście, i naprawdę i tak była tragedia, bo ta dziewczynka, tak jak mówię, dostała kilkanaście ciosów nożem, dźgnięć nożem. To, że ona przeżyła, to w ogóle jakiś cud, natomiast mogło dojść do gorszej tragedii. Troszkę otwiera oczy, żeby jednak dostrzegać to, co dzieci robią w internecie, bo tutaj mamy również poruszony wątek creepypast, od którego w sumie Slenderman się wywodzi, tak? No bo Slenderman został stworzony właśnie na creepypastach. Bardzo ciekawy reportaż, ale tak jak mówię, jednostronny, brakowało mi tutaj troszeczkę takiego wypośrodkowania. Kolejną książką, którą przeczytałam, była to, słuchajcie, książka Podopieczna Alicji Sinickiej, kolejny świetny thriller psychologiczny. Ja o nim Wam naprawdę dużo opowiadałam, ponieważ książkę tę recenzowałam do Was we współpracy reklamowej z wydawnictwem WAB, więc poprzedni vlog, który mogliście obejrzeć, właśnie opowiadam Wam o tej książce, więc tam Was odsyłam do większej recenzji. Natomiast tutaj mogę Wam w trzech zdaniach powiedzieć, że jest to absolutnie i totalnie świetny thriller, który nie jest tylko thrillerem, ale to jest thriller, który pokazuje nam przemoc psychiczną, który pokazuje nam manipulowanie, który pokazuje nam to, jak matka też w stanie jest się poświęcić dla swojego dziecka.
Jedyne jakie zastrzeżenia mam, to troszkę do końcówki, natomiast całościowo to jest naprawdę bardzo dobry thriller, który zapamiętam i myślę, że to będzie jedna z lepszych, w sensie lepszych książek autorki, które przeczytałam w ostatnim czasie. Oczywiście cały czas Uśpiona jest na pierwszym miejscu, ale Podopieczna myślę, że spokojnie drugie miejsce może w tym moim zestawieniu książek autorki zyskać. Bardzo Wam polecam. Jeżeli chcecie więcej jeszcze dowiedzieć się na temat tej książki, to odsyłam Was do poprzedniego filmu. I dwie ostatnie książki, które również udało mi się przeczytać, czyli oczywiście mamy tutaj Andrzeja Sapkowskiego i Rozdroże Kruków. Świetnie było powrócić, świetnie było naprawdę znowu być z Geraltem i to jest jeszcze dodatkowo na tyle fajna część, że mamy tutaj początki Geralta, czyli to, jak on się uczył, czyli to, jak na samym początku również popełniał błędy, że nie był taki nieustraszony, tak jak w całej serii właśnie wiedźmińskiej. Tutaj mamy tego Wiedźmina troszeczkę takiego ułomnego, który, tak jak mówię, się dopiero uczy. I ta książka ma bardzo duży vibe gry, ponieważ mamy tutaj rzeczy, gdzie z Wiedźminem musimy wykonywać różne właśnie zadania, jest dużo potworów i tak dalej, i tak dalej. Także ja naprawdę bardzo Wam polecam tę część, jeżeli chcecie wrócić do świata wiedźmińskiego. I ostatnią książką, którą przeczytałam w tym miesiącu, była to książka Ruth Ware, czyli Jedno po drugim. I niestety będzie to jedna z gorszych książek tej autorki, które przeczytałam. Klimat całościowy naprawdę bardzo spoko, natomiast chyba spodziewałam się czegoś innego, chyba chciałam, żeby trochę w inną stronę ta książka poszła w inną niż chciałam. Natomiast jeżeli tutaj o to chodzi, mamy pewną aplikację. Aplikację, która jest aplikacją muzyczną, jest to bardzo podobna aplikacja do Spotify'a, natomiast co ją wyróżnia, to to, że w tej aplikacji, jeżeli słuchacie jakiejś muzyki, to osoby, które Was obserwują, widzą na żywo, co aktualnie słuchacie, więc mogą się w jakiś sposób z Wami utożsamić. Albo na przykład wiedzieć, w jakim jesteście nastroju i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie zarząd tej firmy pojechał na odpoczynek. I pojechali właśnie do pewnego kurortu, który znajduje się gdzieś tam w górach, jest śnieżnie. Brzmi to bardzo fajnie, bardzo mnie to zachęciło, natomiast trochę dłużyła mi się ta książka. Trochę było przegadanych tych rzeczy, mogło dziać się więcej takiej, wiecie, akcji. I tak jak w Ruth Ware ta obyczajowość nie przeszkadza mi, tak tutaj niestety troszkę mi już gdzieś tam uwierała. Już mi się to ciągnęło, już chciałam dalej, już trochę nie rozumiałam, po co rozkminiamy jakieś rzeczy, które tak naprawdę później w fabule w ogóle nie miały znaczenia. Więc tutaj rzeczywiście ta książka mi się troszeczkę ciągnęła, ale ona nadal jest dobra, tylko tak jak mówię, to chyba będzie jedna z mniej lubianych przeze mnie książek tej autorki. I to słuchajcie, tyle. Nie za dużo przeczytałam w styczniu, ale czy się tym przejmuję? Absolutnie nie. Oczywiście dajcie koniecznie znać w komentarzu, ile Wam udało się przeczytać w styczniu.
Jaka była najlepsza, najgorsza książka w tym miesiącu. A ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym filmie. A kolejnym filmem będzie to film z okoniem. Także jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo Was do tego zachęcam. Widzimy się już za kilka dni. Cześć!